Cześć kochani, witajcie na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Dzisiaj jak zwykle przychodzę do Was z istotną informacją, z wiadomością, która prawdopodobnie ma trafić właśnie do Ciebie. Jeżeli czujesz, że to jest Twoja historia, przyjmij ją, daj znać w komentarzu. Jeżeli nie, zostaw proszę dla kogoś innego. Ok. Co tu dzisiaj dla Was? Jakie ważne informacje? Jakie ważne informacje? Ktoś chce zagarnąć coś, co należy do Ciebie. Co tu jeszcze? Ale Ty się odradzasz jak Feniks i robisz komuś na przekór. <laughs> Największe wyzwanie to największa nagroda. Dokładnie. Także nie poddajesz się i prawidłowo. Możliwe, że chodzi o jakąś niedojrzałą osobę, która chce tutaj coś właśnie odebrać Tobie, aby coś zagarnąć dla siebie. Czujesz, że ktoś mocno zakłóca, kochani, wasze pole energetyczne. Ktoś cię stracił na zawsze, dopiero teraz to zaczyna zrozumieć. Również jest nawołanie, aby pilnować swoich rzeczy i nie marnuj życia na życie cudzym życiem. Nawadniaj i oczyszczaj organizm. Nikt i nic w twoim życiu nie jest przypadkowe, także pamiętaj o tym. I traktuj ludzi wzajemnością, ale nie ze złością. Tutaj następuje zwrot prawowitemu właścicielowi, kochani, czyli ktoś coś po prostu zabrał, co powinno być wasze, tak? I ktoś to będzie musiał wam oddać. Nie wierz temu, kto ufa wszystkim i ty najlepiej wiesz, kim sam jesteś. Szczęście to jedyna rzecz, która mnoży się, jeśli się ją dzieli. Następuje też jakieś pokojowe rozwiązanie jakiejś sytuacji z jakąś osobą. Coś jeszcze? O, sporo informacji jeszcze. No dobra. Twoja indywidualność jest twoją mocą, także pamiętaj o tym. Uważaj na egoistyczną osobę. Nie pozwól, by strach cię ograniczał i ktoś zazdrości tobie twojej urody. Możliwe, że chodzi o osobę urodzoną szóstego czerwca.
Będą to, kochani, zodiakalne bliźnięta. Kreuj wyłącznie pozytywne myśli, pełne wdzięczności oraz radości, tak? Możliwe, że tu jest sytuacja, w której mieszkasz w jakimś opuszczonym bądź nawiedzonym domu. Lub jakiś materialistyczny, materialistyczny członek rodziny twojej mieszka w jakimś opuszczonym, nawiedzonym domu. Możliwe, że chodzi o osobę spod znaku koziorożca, urodzoną w styczniu albo pierwszego stycznia. Tutaj nadchodzi sprawiedliwość, ponieważ karma wyrównuje rachunki, tak? I pamiętaj, aby zawsze być najlepszą wersją samego siebie. Możliwe, że jakaś wredna kobieta tobie źle życzy. No właśnie, tutaj na początku powiedziałam, że wyczułam jakieś, e, jakąś blokadę energetyczną u Was na, na Twoim polu. Buduj również wiarę, ta da, to Tobie da odwagę. Oczekuj też jakichś wiadomości lub jakaś wiadomość, którą otrzymasz, da Tobie dużo odwagi i wiary. Czasami Bóg niszczy nasze plany, gdy widzi, że one mogą zniszczyć nas. Jesteś również bezpieczny. Idzie do Ciebie bezpieczeństwo, tak? Twój rozwój zmierza w dobrym kierunku. Możliwe, że będzie dla Ciebie istotna ta jesień tego roku. Możliwe, że jesienią otrzymasz jakieś ukryte informacje odnośnie jakichś pieniędzy i nastąpi koniec jakiejś sytuacji, która prawdopodobnie była dla Ciebie uciążliwa od dłuższego czasu lub niezrozumiała, lub niewyjaśniona, ok? No dobrze, jeśli jest to Twoje, daj znać w komentarzu, jeżeli nie, zostaw dla kogoś innego. Jest to przekaz, który miał pojawić się właśnie dla Ciebie, jeżeli ten filmik oglądasz, także mam nadzieję, że pomógł Tobie. <laughs> Dziękuję na dzisiaj, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia. Pa, pa.